Cześć kochani, witajcie na kanale Fortissima. Ja dzisiaj w ogóle nie planowałam vlogować, ani robić żadnego filmiku, dlatego jestem w ogóle nieprzygotowana, nie mam mojego aparatu, nie mam mojego action cama, ale mam iPhone'a, a wiadomo, że jak się ma telefon, to <laughs> można robić. Lubicie filmy o nieruchomościach i ja właśnie mam takie wyzwanie przed sobą. Moi przyjaciele, którzy wyprowadzili się za granicę, poprosili mnie o sprzedaż ich mieszkania. Mieszkanie jest w Warszawie i ma około 90 metrów, dokładnie jeszcze nie wiem, będę to ustalać, tak wygląda, z tego co pamiętam około 90 metrów. Ma 4 pokoje, czyli 3 sypialnie, living. Właśnie do niego wchodzę i będę robić taki pierwszy przegląd. To mieszkanie od jakiegoś czasu stoi puste, nikt tutaj nie mieszkał, no i właścicielom zależy na jak najszybszej sprzedaży, wiadomo. Nie planują już tutaj wracać, osiedlili się daleko, daleko stąd i zobaczmy, co możemy z tym mieszkaniem zrobić i jakie wrażenie na nas zrobi. Zacznę od najmniejszego pokoju, który jest, no to może być pokój dziecka. Myślę, że to będzie bardzo fajne mieszkanie dla rodziny. Ten pokój, no tutaj był przygotowany, on był wynajmowany przez jakiś czas, więc ten pokój był przygotowywany pewnie dla jednej osoby, dla pary, ktoś tutaj pewnie mieszkał, no ale widać, że są dosyć duże zniszczenia. Tutaj na biurku też to za ładnie nie wygląda. Boję się, że przyprowadzając tutaj klientów, no tak może to nie zrobić dobrego wrażenia. Dobrze, wejdźmy do łazienki. Zapalę światełko. O, chyba będę musiała powymieniać żarówki. O, wyłączyłam wiatrak, będzie mnie lepiej słychać. Jest bardzo fajna, duża kabina prysznicowa. Trochę brakuje tam światła. To mieszkanie było wyremontowane, ono było kupione nowe, to jest nowy budynek, nowy w znaczeniu mniej niż 10 lat ma. Ono było, z tego co pamiętam, zrobione jakieś 7-8 lat temu. O, tutaj widać, wychodzą jakieś takie tutaj kwiatki. No nie, tutaj widać, że kabina prysznicowa przeciekała. Nie wygląda to najlepiej. Źle wróży na sprzedaż. To jest chyba nawet ogrzewanie podłogowe, jak widzę. Ale tutaj, kurczę, czy potrzebne będzie jakieś małe odświeżenie i remont. Tak mi się wydaje, bo takie wrażenie robi na mnie to mieszkanie, jakby miało, no... Chcemy je sprzedać jako mieszkanie gotowe i fajne, a ono robi wrażenie trochę do remontu, więc to jest kuchnia, bardzo fajna kuchnia. Zobaczcie, to jest salon połączony z kuchnią, albo <laughs> bardziej kuchnia z salonem. Kuchnia jest bardzo fajna. Ja pamiętam, byłam w tym mieszkaniu zaraz, jak ono się zrobiło, jak było wykończone, zrobiło na mnie bardzo fajne wrażenie. No teraz oni tutaj mieszkali parę lat, później było wynajmowane przez wiele lat, więc no wiecie, no ludzie wynajmują, tak nie dbają, więc tak wiadomo. Tutaj jest część salonowa.
Jest sofa, jest miejsce na telewizor. W tej chwili go już nie ma. I tutaj są dwa pokoje. Fajny bardzo stół, dobrej jakości, świetny. Kuchnia w zabudowie, nie wiem, czy to była IKEA, czy to była kuchnia robiona na zamówienie. W każdym razie no, widzę, że jest w dosyć dobrym stanie. Troszeczkę żarówek tutaj padło, więc będę musiała je powymieniać. Ten dywan no, też wymagałby pewnie jakiegoś konkretnego prania albo ukrycia gdzieś głęboko w jakiejś szafie. Sofa też. I przejdźmy może do drugiej sypialni dziecięcej. To są bardzo fajne, duże dziecięce pokoje, muszę przyznać. Jakbym miała sama mieszkać w takim mieszkaniu, nie wiem, gdybyśmy mieli mieć jakiś przestój, remont w naszym domu, nie mogli tam mieszkać, to to jest mieszkanie, które by dało radę dla rodziny, no bo ma te dwie oddzielne sypialnie, spokojnie można pomieścić dzieciaki i siebie. Tak, tutaj trzeba będzie zrobić odświeżenie. No i pokażę Wam sypialnię. Ja myślę, że tutaj by się przydał taki detailing mały trochę, żeby trochę to podrasować, żeby to wszystko jakoś ładniej pokazać, żeby to łóżko zaścielić, wiecie, poduchy. To się od razu lepiej sprzeda, fajny zapach w tym mieszkaniu. No, tak myślę, że to od razu zrobi lepsze wrażenie. Tutaj już wyjęłam żarówki z tych lampek, bo one padły. Sypialnia jest fajna, duża, no i najfajniejsze, może nie najfajniejsze, ale też bardzo fajne jest tutaj niewielka garderoba. Także no, mi się to mieszkanie bardzo podoba. No i zobaczmy, zobaczmy. To jest komoda taka duża też, można na jakąś bieliznę. Ja podejrzewam, że te meble wszystkie tutaj zostaną, albo może właściciele będą je chcieli tanio sprzedać. Tu jest jeszcze dosyć duży balkon. No może nie taras, ale balkon. I on tutaj w dwóch sypialniach wychodzi. Spore dosyć miejsce. Nie wiem, mam taki plan wstępny, żeby ten film składał się z kilku części. Połączę go w całość oczywiście, ale właśnie jak wygląda to mieszkanie, bo to jest moje pierwsze wejście. Ogólnie to chciałabym, żeby to mieszkanie robiło takie wrażenie na ludziach, których tutaj będę przeprowadzać, żeby to mieszkanie sprzedać, jak na mnie zrobiło, jak weszłam tutaj 7 lat temu. I żeby to jeszcze zrobić tanim kosztem. Także będę starała się namówić właścicieli na to, żeby tutaj zrobić małe odświeżenie i mały detailing. Wiem, oni nie będą chcieli inwestować za bardzo, ale pewne rzeczy będzie trzeba niestety tutaj zrobić. Także kochani, to tyle na dzisiaj. Zobaczymy, jakie będą następne kroki związane z tą nieruchomością. To jest mój pierwszy raz w sprzedaży tego typu mieszkania.
Cześć kochani, witajcie ponownie. W pierwszej części tego filmu, którą nagrałam kilka tygodni wcześniej, opowiadałam Wam o tym, jak weszłam do tego mieszkania i co planuję tutaj zrobić. Skontaktowałam się z właścicielami, właściciele zgodzili się na moje rekomendacje, to znaczy na odmalowanie mieszkania i na taki malutki tuning tutaj w lokalu i właśnie to przeprowadziłam. I pokażę Wam teraz, jakie takie małe, drobne zmiany poczyniłam w tym mieszkaniu, zanim wystawiłam je na sprzedaż. Zobaczcie. Przede wszystkim taki bardzo drobny zabieg, a mianowicie zaścielenie łóżka. Daje poczucie takiego, no wiecie, takiego klimatu domowego. Zrobiło się od razu inaczej, przyjemniej. Posprzątałam jakieś takie drobne rzeczy, które tutaj leżały dookoła. Na stole w kuchni pojawiły się kwiatki, to są kwiatki zapachowe, które znacie pewnie z naszych filmów z Kingą. Pięknie pachniały. Po wejściu do mieszkania od razu było czuć no, taką świeżością fajną, bardzo przyjemne wrażenie. Mieszkanie zostało gruntownie wysprzątane. Tutaj była w tym miejscu sofa, którą zobaczycie na zdjęciach. Ta sofa została wyprana. W tej chwili zabrał ją ktoś z członków rodziny właścicieli tego mieszkania. Został tylko dywan, który również został wyprany, ponieważ miał plamy. Tutaj całe okna były porośnięte bluszczem z zewnątrz. Ten bluszcz został powycinany. No i najważniejsze, mieszkanie zostało gruntownie pomalowane, tak? Wszystkie te brudy, zabrudzenia na ścianach, jakieś takie zaniedbania zostały naprawione i mieszkanie sprawia wrażenie takiego czystego w tej chwili. Tutaj jest jedna z sypialni. Na potrzeby sesji zdjęciowej w tej sypialni, w której jest bardzo mocno poplamiona sofa, plama została zakryta. No, dobrze jest pokazać mieszkanie z meblami, dlatego zależało mi na tym, żeby mimo wszystko ta sofa tutaj była, żeby się jej nie pozbywać. To ma być pokój dziecięcy. Mieszkanie to będzie służyło nowym właścicielom. O całej procedurze i transakcji za chwilkę opowiem. Pokażę Wam jeszcze, jak zmieniła się łazienka. W łazience proste takie zmiany, słuchajcie, tutaj nic nie ma, żadnych gadżetów, nic tutaj nie leży, leży tylko ręczniczek, nawet schowałam na potrzeby sesji, schowałam nawet mydło czy jakąś mydelniczkę, która tutaj stała. Łazienka została gruntownie wysprzątana, całe mieszkanie, zresztą tak jak chodniczek, naprawione zostały te brzydactwa tutaj na ścianie, które wcześniej widzieliście na filmie, zostały poczyszczone fugi, więc wszystko wygląda dużo, dużo lepiej. Tak wygląda to mieszkanie w tej chwili. Pewnie takich ogólnie różnic wielkich to teraz nie zobaczycie, natomiast one były bardzo widoczne no, po samym wymalowaniu, takim odświeżeniu, to efekt był piorunujący. Także kochani, podsumowując, mieszkanie zostało pomalowane, koszt 3000 zł, pranie sofy karcherem i dywanu 200 zł, pranie, sprzątanie mieszkania koszt 150 zł i dzięki temu właściciele, jak myślicie, sprzedali czy nie sprzedali to mieszkanie?
Sprzedali. Sprzedałam to mieszkanie dokładnie 3 tygodnie po tym, jak przejęłam klucze od agencji. Tak jak wcześniej wspominałam, przez pierwsze pół roku sprzedaży to mieszkanie było przekazane dużej agencji nieruchomości sieciowej. Ta agencja nie poradziła sobie ze sprzedażą tego lokalu. Następnie przejęła je druga agencja, która również nie poradziła sobie ze sprzedażą tego lokalu. Myślę, że dzięki właśnie temu indywidualnemu podejściu mojemu, dzięki temu, że zajęłam się tym mieszkaniem, tak jakbym chciała sprzedać swoje mieszkanie, nie było to jedno z 50 albo ze 100 albo z 200 mieszkań w ofercie agencji, tylko było to po prostu jedyne mieszkanie, jakie w danym czasie sprzedawałam, no bo tak jak wspominałam, nie zajmuję się tym na co dzień, zajmuję się najmem krótkoterminowym i tak naprawdę to moi przyjaciele poprosili mnie o pomoc przy sprzedaży tej nieruchomości. Zrobiłam bardzo ładną sesję, którą Wam pokażę tego mieszkania. Następnie mieszkanie zamieściłam w ogłoszeniu na portalu OLX w sobotę wieczorem. W niedzielę rano miałam już telefon od przyszłych właścicieli, którzy już w tej chwili są prawie pełnomocnymi właścicielami, bo jesteśmy po umowie notarialnej przedwstępnej i dzisiaj będę przekazywać klucze do tego lokalu. Także poprzedni właściciele zgodzili się, żeby tym nowym Państwu przekazać lokal już po umowie przedwstępnej. Tak jak wcześniej wspomniałam, poprzedni właściciele tego lokalu mieszkają bardzo daleko za granicą i mogli przylecieć do Polski, żeby sfinalizować tą transakcję. Jednak było to bardzo kosztowne, dlatego zdecydowaliśmy się wszyscy na transakcję zdalną. Da się to zrobić. Polega ona na tym mniej więcej, że oni w swoim kraju, w którym w tej chwili mieszkają, załatwili u notariusza dokument, specjalną klauzulę, która potwierdza ich jako właścicieli tego lokalu i upoważnili mnie do przeprowadzenia całej transakcji w ich imieniu, włącznie z załatwieniem spraw kredytowych w banku, ponieważ to mieszkanie jest kredytowane i będę załatwiać za nich całe procedury w banku. Jesteśmy już po umowie notarialnej, gdzie reprezentowałam jako pełnomocnik właśnie tą rodzinę. Także kochani, za około miesiąc, może 6 tygodni będzie finalna umowa, finalny akt notarialny na ten lokal. Dzisiaj przekazuję klucze nowym właścicielom, przyszłym, bo chyba jeszcze takim niepełnym właścicielom. Jesteśmy w takim rozkroku, można powiedzieć. No i jestem bardzo zadowolona z tej transakcji, bardzo zadowolona, ponieważ to moja pierwsza taka transakcja, chciałam się sprawdzić tak naprawdę, czy to zadziała. Także widzicie, małe rzeczy, naprawdę przyniosłam
Wiecie, zajmuję się najmem krótkoterminowym, więc przyniosłam narzuty na łóżko, pościel, cokolwiek, parę gadżetów, które miałam w biurze, jakieś obrazki, stoliczki i zajęło mi to tak naprawdę jedno popołudnie. Myślę, że też dzięki temu mieszkanie tak szybko się sprzedało, ponieważ po prostu robiło bardzo fajne wrażenie. Myślę, że jeżeli chcecie sprzedać mieszkanie, zadbajcie o te drobne szczegóły, zadbajcie o to, jeżeli w tym mieszkaniu mieszkacie, żeby jak przychodzą ludzie oglądać, żeby wszystkie gadżety były pochowane, żeby po prostu było możliwie jak najczyściej, jak najporządniej. Nawet jak chciałam pokazać to mieszkanie potencjalnym klientom, to po wejściu pozapalałam absolutnie wszystkie lampy, żeby było jasno, widno. Zadbałam o to, żeby żaluzje były delikatnie zasłonięte, żeby było taka domowa atmosfera, żeby był ten zapach w środku, żeby nie było żadnych takich rzeczy, które zakłócają odbiór tego mieszkania. Na przykład moja leżąca kurtka, moje buty, moja torebka, to wszystko było schowane w szafie, żeby nie szpeciło, nie śmieciło i żeby było po prostu czysto i żeby ludzie mogli się poczuć tak, jakby tutaj już mieszkali. Także polecam Wam właśnie takie podejście do klienta, jeżeli sprzedajecie swoje mieszkania, no albo może jesteście małymi agencjami, bo to działa. Słuchajcie, właściciele sprzedali to mieszkanie za pełną kwotę. Był jeszcze jeden klient i jeszcze zanim to mieszkanie zostało odmalowane i odświeżone i zanim te wszystkie gadżety tutaj <laughs> wjechały, no umówmy się, że tych gadżetów jest 5 na krzyż, więc też nie jest to jakiś rocket science i nic tutaj wielkiego się nie wydarzyło. Był klient, który oferował im 50 tysięcy mniej. Zważywszy na to, że cena tego lokalu jest to chyba 7 tysięcy z metra w Warszawie na Zaciszu, to jest, uważam, dobra cena. Tutaj jest metro 8 minut stąd, więc też spacerem, więc też nie jest to jakaś duża odległość. No jest to metro, <laughs> tak? To teraz lokale przy metrze to w Warszawie na pewno wagę złota. Także kochani, dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, dajcie znać, czy takie podejście Wam się podoba, czy nie. Do zobaczenia.